Dzień dobry, moje nazwisko Wiesław Kozłowski. No, chciałem na początku, na wstępie, zanim zacznę odpowiadać na to pytanie w tytule filmu, no to chciałem po prostu powiedzieć, że dzisiaj jest czwartek i ostatnio w czwartki nagrywałem zgłaszanie interwencji na policję, ponieważ czwartki według postanowienia sądu, zresztą nielegalnego, no bo to wszystko jest nielegalne, pokazuje to od dwóch lat skorumpowanie. Kraków jest najbardziej skorumpowanym sądem w, w Polsce. Rządzi tutaj masoneria i jeśli chcą ci odebrać dziecko, no to tak jak ja to pokazuję, no nie ma, nie ma żadnych szans. No, nawet raz mi się udało, y, że sędzia odważył się, przeciwstawił się i uchylił y, odmowę odmowę wszczęcia śledztwa przeciwko mojemu teściowi ze sto osiemdziesiąt dziewięć, gdzie przyznał się do, do winy, że, że przetrzymywał mnie i roczne dziecko na działce. No i wtedy i tak to nic nie dało, bo prokurator umorzyła to, a później następna sędzina przyklepała to umorzenie. Więc no tutaj ja tylko pokazywałem ostatnio te interwencje policyjne, bo tutaj znowu jest taka sprawa, że, że na izolowanie pomaga, po, mm, pozwala komendant. Bo to jest tak, że jak jesteś izolowany na przykład tak jak ja w Podgórzu, to obojętnie jaki komisariat przyjedzie na interwencję, to po prostu decyduje komendant, czy nadać biegu sprawy, czy nie. No to, to on przez pięć lat, on przez chyba ileś lat nie widział po prostu, że żona się nie trzyma moja postanowienia i po prostu nie nadawał biegu sprawy, więc tutaj po prostu ja tylko chciałem pokazać, bo ludzie nie zrozumieli. Tam jakiś Słowianin mi napisał, że, że co to za Słowianin, jak donoszę na, na policję. To nie chodziło o donoszenie, bo ja wiedziałem, że, że nic mojej żonie nie zaszkodzę, byłej mojej żonie tym, bo jest skorumpowane i tak Seweryn nie nada, tylko ja chciałem pokazać, że policja y, przyzwala na, na, na po prostu izolowanie od, od, od dzieci i o to mi chodziło. A pamiętajcie, no takie oskarżenie, że, że, że jestem kapusiem, bo poszłem na żonę, że mnie izoluje od, od dziecka, to pamiętajcie, to nie jest, bo to my decydujemy, bo, bo gdyby sądy działały, to to, że ja zakładam sprawę żonie, to po to, że jakbym zakładał, bo ja jej nigdy nie założyłem sprawy. Więc y, nawet jeśli by działało to i Seweryn by założył, y, zawiadomił po prostu, y, nadał bieg sprawy i zgodnie z prawem i po prostu byłaby sprawa sądowa, że ona mnie izoluje od dziecka, To pamiętajcie, to i tak decydujecie o to, że przecież jest dwadzieścia sześć K K, możecie, możecie powiedzieć, że celem waszym nie jest to, że, że dla dobra dziecka, żeby zamknąć żonę, tylko po prostu, żeby respektowała. Czyli jeśli ona tutaj w sądzie zobowiąże się i, i dostanie na przykład w, tak jakby w zawiasach, że, że po prostu yy, próbę dostanie, że, że po prostu będzie, będą te normalnie kontakty przebiegały, czy tam opieka naprzemienna, czy coś nie będzie izolowała, no to przecież my możemy takie coś zrobić, tylko że to prawo nie działa. A przecież to nie chodzi o to, że taki ojciec, który, który jest izolowany od dziecka i policja ani sądy mu nie chcą pomóc, to nie chodzi o to, że on pokazuje, idzie zgłosić, że to jest konfident. Nie jest konfidentem, bo, bo na razie nikt nie decyduje o losach, nawet jakby sądy działały, to po prostu mogłaby dostać ostrzeżenie i, i po prostu to się liczy zamierzenie. Ja pokazywałem po prostu, że nie działa policja i tak wiedziałem, że póki tatuś jest członkiem masonerii i masoneria się nie, od niego nie odwróci, no to po prostu i tak nikt nikomu sprawy tutaj nie założy. Chyba że mi. No to tak. Ale mi teraz też yy, ten. No i teraz chciałem powiedzieć o tym promieniowaniu. Znaczy, bo ja chcę powiedzieć teraz tak, że ja pokazałem to, już nie będę pokazywał. No dzisiaj yy, żona była, napisała mi, że, że zgodnie z postanowieniem ona się trzyma tego postanowienia, twierdzi, że się trzyma, czyli nie zadzwoni, bo ja mam dzwonić. I teraz wam tylko wyjaśnię. Yy, ja nawet nie mam jak udowodnić swojej wersji, bo ona rozpowiada ludziom, że, że we wrześniu ja dostałem opinię psychiatryczną, że, że niby mam zaburzenia urojeniowe, że wydaje mi się, że w Krakowie działa grupa przestępcza, no i że jest masoneria. No i mimo, że tam nie było opinii, że, że, że jestem zagrożeniem dla dziecka, sędzia Czerpiel, nie wiadomo z jakiego powodu, uznał ten papier toaletowy, bo tam było przestępstwo z dwieście trzydzieści trzy, co wielokrotnie to opisywałem, uznał ten papier toaletowy za prawdziwy, no i dał najpierw postanowienie o wideorozmowach, czyli, czyli już mi zakazał na podstawie y, tego papieru toaletowego, że nie mogę widzieć się z dzieckiem. I tam było wideo rozmowy lub kontakty telefoniczne. I żona, żeby manipulować dzieckiem, no to wybierała kontakty telefoniczne i ona twierdzi tym swoim wyznawcom, że to ja nie chciałem yy, dzwonić, tylko że ja ją po prostu nękam, a mi wcale na dziecku nie zależy. A to nie chodziło o to, tylko chodziło o to po prostu, że, yy, że ten, Że ja chciałem, żeby nie manipulowała dzieckiem, no bo wiadomo, że jakby było wideo rozmowy, to to ma sens, bo bym mógł nagrać, że, że dziecko uśmiecha się do mnie, a płacze za chwilę, że, że nie chce, albo, albo że na przykład czeszczy coś, jest zakłócenia jakieś. A tutaj wideo, a tu telefoniczna, nawet jakbym nagrywał, to się nic nie da udowodnić. Więc po prostu, no a teraz y, już Czerpiel poprawił się i wyrok już dał, y, żeby, że ten, że tylko rozmowy telefoniczne, czyli ona teraz, teraz znowu nie chce dzwonić, no bo, no bo po prostu y, ja mam dzwonić, żeby, znaczy słuchajcie, dlaczego ja teraz nie dzwonię? Dlaczego nie dzwonię? No bo wiem, że skoro ona dzwoniła wcześniej, żeby nie było wideo rozmów, żeby manipulować dzieckiem, to teraz by wiadomo, że manipulowała dzieckiem. Mi zależy po prostu przede wszystkim, żeby te biedne dziecko nie było stresowane ani nic. Teraz nawet nie mam jak udowodnić, bo, bo oni mi kasują. Jak, jak kto zna to, co pokazuję od kilku lat, no to, to pamięta takie filmy, które mi jeszcze YouTube nie kasował i Facebook, jak wyglądały prawdziwe, prawdziwe moje kontakty. Nie w notatkach, tylko prawdziwe. Jak Martusia po prostu uśmiechała się do mnie, jak, jak po prostu uczyła mnie tam y, niby chodzić w takim domku plac, na placu zabaw. No widać było, że, że ona się mnie nie boi i po prostu i było inaczej niż... I chciała tego kontaktu i z tatą. No ale oczywiście usuwają, że niby, że niby tam jest wizerunek i się boją pedofilii. Na Aśka się boi pedofilii, a, a nie przeszkadzało ich to, że, że, że dziadek, jak, jak były mali, jak byli mali, to się kąpał przy nich nago i, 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 i ten, i, i, i uprawiał seks przy nich i, i po prostu i obnażał się. No to, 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 to wiecie, no to, to jest takie. Zresztą ja wam powiem tak. Było, y, chciałem, y, żeby, żeby nas przebadał I P P S y, świętej pamięci y, y, Ewa Milewska. Dlaczego się nie zgodziła? Dlatego się z dwóch powodów się nie zgodziła na takie badanie. Bo byłaby też opinia psycho-, psychiatryczna. Jakbym pokazał nagrania te, y, co mam, jak wyglądały spotkania z dzieckiem, że dziecko się uśmiecha do mnie i patrzy się na mamusię za chwilę i, i mówi, że, że, że nie chce ze mną iść smutnym głosem i na przykład, że do, do tego momentu jest zamknięta bramka, a dopiero otwiera ją żona jak, jak, jak ten, jak dziecko się cofa i, i po prostu tak, żebym wleciał albo coś i sto dziewięćdziesiąt trzy zakłócenie miru, pewno sąsiedzi by zaraz w oknach jakby zaczęła krzyczeć, dziecko by było odwrócone tyłem, to później by jej wmawiali, że tatuś chciał coś zrobić mamusi. Więc po prostu yy, Bała się takiego badania. Po pierwsze to, że, że, że na pewno by dostała złą opinię, bo Ewa Milewska wykrywała takie rzeczy. Druga sprawa to też nie wiadomo, jakby patrzyła na te w dzieciństwie kompania y, teścia z dziećmi swoimi, więc, y, więc po prostu te, też obnażanie się jakby to za, czy nie drążyłaby tego tematu. <clears throat> A druga sprawa, a, a jeszcze jedna sprawa, no to, no to po prostu to, że yy, no, że tutaj byłaby już opinia tak samo psychiatryczna mnie, yy, moja. Jeśli by stwierdziła, że jestem zdrowy psychicznie, yy, to, to skorumpowany Wszołek i Zoła nie mogliby podważyć takiej opinii i, i po prostu baliby się to podważyć, i, a oni przecież wiedzieli, że, że nie mają żadnych na mnie argumentów, no to, to muszą, yy, muszą po prostu ten, yy, muszą zrobić ze mnie psychicznego, żeby, żeby mi izolować mnie od dziecka. No i uznać mnie winnym, bo pamiętajcie, że, że jeśli sąd uzna, że, yy, że, że jesteś osobą niepoczytalną, to uznaj z góry, że, że popełniłeś przestępstwo, tylko nie można cię yy, ten, żebyś odpowiedział karnie. Więc to nie jest żadne, oni po prostu mogą sobie zarzucić komuś byle co i tylko mieć, doprowadzić się na opinię i, i w ogóle nic by ci nie udowodnili, a po prostu wtedy się już liczy, że, że popełniłeś przestępstwo. No to jest takie działanie mafijne, no, no i tego. No to na razie po prostu nic się nie zrobi, póki nie nagłośni się tego, to, to po prostu tutaj walka papierkowa, to raczej można oczywiście jak najbardziej, ja, ja też będę po prostu dalej pisał pisma, ale to jest takie po prostu no cud, no tylko cud, bo, bo tutaj jest po prostu, no widzicie nawet ostatnio, jeden sędzia ewidentnie nazywa się Babieniek, yy, załatw, yy, znaczy no po prostu yy, przy, yy, przyniósł yy, usprawiedliwienie, że nie może być w tym dniu, co, co, co będzie rozprawa, czyli wymigał się od rozprawy. Mogło być to zdarzenie losowe, ale nie chciał, ja uważam, że bardziej tutaj nie chciał po prostu ani ustawić sprawy, ani po prostu narazić się masonerii. I po prostu i, i tutaj, tutaj nie ma co liczyć, no, no na jakieś y, takie ten. No tu muszę bardziej się skupić na tym, żeby uświadamiać ludzi, że nieważne jak wyglądam, jak, jak się prezentuję, tylko po prostu no, pokazuję grube rzeczy, żebyśmy się obudzili. Y, oni się tylko boją popularności. Teraz ja uważam, że te sprawy, co mi ma zakładać y, Nadolski, y, Lachwat, y, to, to po prostu no, działanie masonerii i te wcześniejsze groźby innego znowu antysystemowca, to jest po prostu działanie masonerii, bo wiedzą, że moja sytuacja teraz po sprawie wygląda tak, że Nie ma czegoś takiego jak przymusu ba, ba, terapii. Nie ma czegoś takiego w Polsce. Nie, nie musisz, musisz się zgodzić na terapię. I, i po prostu oni o tym dobrze wiedzą. Nie udowodnili mi żadnej winy, yy, mają tą niby lewą opinię i że niby mam się leczyć yy, ten, ale nikt mnie przymusowo nie może. Tylko jak będę zagrożeniem, to tak. A wiedzą, że ja nie zamierzam tam jeździć pod dom, nie zamierzam się awanturować ani nic, no to wiadomo, że tutaj nie mieli szans. Więc dlatego uważam, że użyli antysystemowców po to, żeby po pierwsze mnie y, zdyskredytować wśród, y, wśród ludzi, a po drugie, no bo tam padło w, w tym filmie Nadolskiego, że, że po prostu skoro jego pomawiam, bo on twierdzi, że ja go pomówiłem, y, że skoro jego pomawiam, to, to znaczy, że to, co pokazuję o, o grupie przestępczej, to przypomnę, że pan Nadolski, jak reszta liderów antysystemowych, nie chciał tego nagłaśniać, nie wiem dlaczego, skoro walczy z systemem, to on podważył to wiarygodność tego, co pokazuje. Więc tu mi się wydaje, że chodziło po pierwsze, żeby mnie zdyskredytować, a po drugie, no oni mi nie mogli teraz już zakładać żadnej sprawy, a wiedzieli, że ja będę im zakładał i będę miał spokój na skończenie książki yy, o Głagolicy, no i, no i może, że będę właśnie skupiał się na pokazywaniu różnych yy, prawd o masonerii, kryjówki, yy, ujawniał yy, członków masonerii. Więc no tutaj, żeby się coś działo, no to uruchomili antysystemowców. No i też powiedzenie pani Garland, ja, Garland, ja nie wiem po prostu, czy, czy ona jest pozytywna, czy nie jest pozytywna, no ale y, miała sprawę przede mną i to też jest zastanawiające. No słuchajcie, y, masoneria o wszystkim decyduje w sądzie, więc myślę, że to nie mógł być przypadek, że, y, że po prostu y, że po prostu że po prostu mieliśmy rozprawa po rozprawie, żeby się spotkać. Czyli tak naprawdę panią Garland, ja słyszałem o pani Garland, na pewno mnie też ona słyszała, ale zapoznał nas y, sąd, czyli masoneria, więc, więc no tu jest dziwna sprawa. No i dziwne, że dzień wcześniej miałem groźby od jednego antysystemowca. Y, ktoś y, zaczął mi coś o Nadolskim mówić, ja też mi się wydaje, że to była też osoba y, prowokacja, bo później, y, później jak Nadolski zrobił ten film przeciwko mnie, no to, to ona mnie hejtowała, ta osoba, no to dziwne. Najpierw chciała, żeby y, niby wierzyła w to, co ja ujawniam, a później, y, później była sytuacja, że, y, że nagle co? Nagle się okazało, że, Że, że stwierdziła, że, że nie wiem, że, że to co pokazuje to już nie, bo hejtowała mnie. No dziwne to wszystko jest, no. Ja będę pokazywał. Dobra, wyłączę ten filmik, bo jednak, yy, bo jednak ten temat, co chciałem, yy, to, to jednak teraz za dużo było tego wstępu o czym innym, więc ja po prostu nazwię inaczej ten film, a zrobię jeszcze film właśnie o tym, co było tematem i skupię się na tym. A tu to jest właśnie wyjaśnienie, dlaczego już nie będę pokazywał, yy, dla, dlaczego pokazywałem, yy, że policja nic nie robi, kryje po, w Krakowie przestępców i przyzwala na porwanie. No i teraz już nie ma sensu y, takich zgłoszeń, bo, <clears throat> bo ten system trzeba po prostu, jest czas do wyborów, ja uważam. Oni też właśnie pokażę, że też mają swoje plany. Moim planem jest po prostu, y, no żeby nie doszło do ich planów, no i zlegalizowanie masonerii. Ja wiem, że ludzie się śmieją z tego, ale ja uważam, że bardzo, bardzo to jest możliwe. To tak naprawdę to jest takie, że my ich robimy takich mocnych, a myślę, że moje sprawy pokazują, że oni wcale tacy mocni nie, nie są, jak się ktoś ich nie boi. A jakbyśmy się zjednoczyli, to już w ogóle by się nie bali. Tylko chodzi o to, żeby nie wychodzić i bić się na ulicę, właściwie nie z nimi, no bo wtedy by wystawili niewinnych policjantów. No, uwierzcie mi, że tam może prowokatorów od nich by kilku poświęcili, ale reszta to by było normalni, zwykli policjanci, którzy tak naprawdę no, nie mieliby jak sobie załatwić L cztery. To po prostu by, by tacy byli, z takimi byście się bili, a ci, co, co robią te y, przyzwalanie w sądach i co oni y, pod, podkładają ogień, żebyśmy nienawidzili policjantów zwykłych, no to, to by siedzieli i oglądaliby sobie transmisję z tego, którą by transmisowali y, liderzy, tam media antysystemowe, które by im się nic nie stało, a pozamykaliby tylko jakiś tam właśnie tych, co walczyli naprawdę, a oni by później niby wywalczyli wolną Polskę. No dobra, to tyle na razie, a za chwilę nagram ten film o, o tym światełku fioletowym. No dobra.